Mocno mnie przeraża jedna rzecz w ludziach. Przeraża mnie to, że ludzie tak dużo swojego cennego czasu i energii inwestują w życie cudzym życiem. Nadmiernie obserwują czyjeś życie w social mediach czy w telewizji, że <gasps> o nie, celebryta X rozwiódł się z celebrytą Y, ponieważ zdradził tą celebrytę Y z celebrytą B. Zastanówcie się, ludzie, co wam takiego realnego daje po prostu nadmierne życie cudzym życiem, co? Przez to, że Cristiano Ronaldo strzelił ileś bramek, czy nie wiem, ileś tam zarobił, czy gdzieś tam pojechał ze swoją żoną na wakacje, to co? Sprawia to, że automatycznie przez to masz więcej pieniędzy w życiu? Od razu masz lepsze zdrowie przez to? Oczywiście nie uważam osobiście nic złego w tym, żeby posiadać jakieś idoli, czy osób, które ciebie interesują, inspirują. Nie ma osobiście w tym nic złego, ale moim zdaniem nie ma praktycznie żadnego sensu, żeby po prostu żyć ich życiem, zamiast zajmować się własnym, zamiast dbać o swoje zdrowie, swoje szczęście, spędzać czas ze swoimi najbliższymi przyjaciółmi, rozwijać swoje pasje, realizować swoje cele, plany, marzenia, budować jakiś dodatkowy biznes internetowy, który nie musi cię kosztować milionów złotych na start. A jeśli chciałbyś wreszcie wziąć kontrolę nad swoim życiem oraz zacząć uczyć się wysokopłatnej umiejętności, jakim jest trading, czyli zarabianie na rynkach finansowych, gdzie nie musisz płacić żadnych miesięcznych subskrypcji ani abonamentów, nie musisz się pokazywać w internecie, ani polecać żadnych produktów swoim znajomym typu perfumy czy inne szampony, to napisz do mnie tutaj na tej drugiej aplikacji Kacper_Choruzy lub napisz w komentarzu info, a wyślę Tobie więcej informacji na temat tej darmowej akademii oraz jak wygląda ona od środka oraz wyślę Ci pewną darmową instrukcję, gdzie jest wytłumaczone, jak krok po kroku mieć do niej dostęp.